Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj zaczniemy sobie od takiego mini haulu zakupowego, dlatego że byliśmy w takim sklepie. Wiecie co, ciężko mi nazwać nawet co to jest, no bo to nie jest żaden outlet, po prostu jest to sklep taki ze wszystkim i z niczym i część tych rzeczy, które są w tym sklepie, są po terminie, a część tych rzeczy jest normalnie, wiecie, zdatne do użytku, tylko w dużo niższych cenach. Nie wszystkie, nie wszystkie się opłacają, oczywiście ja jestem, znaczy no może nie takie oczywiście, bo może niektórym to nie przeszkadza, ale my jesteśmy z tych osób, co no nie biorą przeterminowanych rzeczy, nawet jeżeli jest to, nie wiem, no suche, zapakowane, po prostu bierzemy wszystko tak, jak <laughs> być powinno. Także słuchajcie, kupiliśmy pastę do zębów, bo się opłacała. Kupiliśmy trzy czekolady, tu jest jakaś z takimi em, herbatniczkami, z pomarańczą, ta jest trzydzieści mniej, trzydzieści procent mniej cukru i to jest chyba moja ulubiona, czyli słony karmel, gorzka czekolada jest przepyszna. Tutaj mam Zoflorę dla mojej koleżanki, ten zapach przepięknie pachnie, mam nadzieję, że się jej spodoba. Przepięknie i była ostatnia sztuka, także złapałam. Tutaj wzięliśmy sobie zapas kawy, bo jest dwupak za pięć euro, także uważam, że nawet, słuchajcie, przeliczając na polskie to się bardzo opłaca. I wcześniej piliśmy tą lawatce taką złotą, ale przerzuciliśmy się na tą i jest też bardzo, bardzo spoko. Tutaj coś dla Kamila, słuchajcie, całe pudło Snickersów Crisp. To, to jest w ogóle chyba jakaś nowość, tak mi się wydaje. E, I tu jest dwadzieścia cztery sztuki chyba? Tak, dwadzieścia cztery sztuki. E, I słuchajcie, to kosztowało pięć, cztery albo pięć euro. E, I tutaj, słuchajcie, mam tadadadam, kubeczki, tak jak wam mówiłam. E, będę sobie stopniowo dokupywała, mam nadzieję, że cały czas będą. A tutaj akurat mam e, wysuszone już kubki z pandą i z lwem. Bardzo mi się podobają te kubki, tak postawiłam, bo boję się troszeczkę ich myć w zmywarce, bo one mają, jak widzicie, taki wzór i złote elementy i się boję, że to poschodzi. Nie wiem. Nie ma tutaj nic napisane, czy można, czy nie można w zmywarce. A tu wam przy okazji pokażę wam, jaki dostałam piękny kubeczek od znajomych na urodziny. Duży kubeł, ja takie lubię. <laughs> Także super, na kawę. No i tak, kochani, to by było tyle z naszych takich mini, mini zakupów. W sumie jeszcze kupiliśmy trzy rzeczy, ale no tutaj nie mogę pokazać, bo to tak w prezentach powiedzmy jest. Także takie przywitanie. No oczywiście norma, pokazałam tak, ale nie wyjęłam, nie pokazałam wam tych kubków. Przecież jak to ja. Tutaj mamy lamę. Tak mi się wydaje. Jakąś alpakę czy co? Śliczna jest. I wzięłam jeszcze panterę. Nie mogłam się zdecydować, bo tyle tych zwierzaków jest. Ale wydaje mi się, że te były jedna z ładniejszych. I tak stopniowo będę sobie dokupywała po dwa trzy kubeczki.
No, a dwa stare dzisiaj mogą iść do wywalenia. Kto lubi pastę z makreli, zostawia <laughs> kciuka do góry. Ja uwielbiam po prostu. I u mnie jest tak standardowo makrela, ogórek kiszony, jajko na twardo, jeszcze tu mi paruje, i jogurt naturalny, do tego sporo pieprzu i zajadam. Cześć kochani, witam się z wami dnia następnego. Właśnie wróciłam z siłowni, zrobiłam sobie placki bananowe i będę jeść, bo najlepsze są na ciepło. O, a tu z tyłu widzę, wisi torba, którą też dostałam na urodziny i tak sobie pomyślałam w sumie, że pokażę wam, co dostałam na urodziny od znajomych teraz, co u mnie byli. Także zjem i zaraz sobie pogadamy. Musiałam już jednego zjeść, <laughs> bo nie wytrzymałam. Może nie wygląda tak reprezentatywnie, ale powiem wam, że z tym masłem z Aldika, Boże, jakie to jest dobre. No po prostu, och, uwielbiam. Ten vlog to chyba będzie tylko głównie o jedzeniu. No ale cóż, słuchajcie, to jest tiramisu, które zostało i po prostu tak bym to zjadła. No ale niestety nie zjem. Muszę posypać kakao i dla Kamila będzie na deser. Tutaj już mu grzeję, odgrzewam rosół. Zmywara wstawiona i zaraz sobie robię kawę i chyba już się zobaczymy jutro. Miałam wam pokazać te rzeczy, które dostałam, prezenty, także już może to zrobimy jutro. Cześć kochani, przychodzę do was poplotkować. Mam tutaj kawkę w nowym kubasie. Przepraszam, że tak tutaj, wiecie, z jednej strony jestem oświetlona, z drugiej nie, ale siedzę tak w kącie. A że jest jeszcze jasno, słoneczko świeci, to stwierdziłam, że bez sensu tutaj lampę rozstawiać, niech będzie tak przy naturalnym świetle. Sorry, ale muszę łyczek kawy, bo już mi się kawy chciało, o, już mi ostygła. Tak to jest właśnie, jak zrobię sobie kawę i zacznę milion innych rzeczy robić. Dwie pralki wstawione, słuchajcie, kurze ogarnęłam, także zostało mi jeszcze tak względnie ogarnąć i mm, odkurzyć i umyć podłogi, ale to już jak wrócę z siłowni. Teraz właśnie sobie popiję kawkę mm, i wam pokażę, co dostałam na urodziny od znajomych, bo ostatnio wam mówiłam, że wam pokażę, w końcu nie pokazałam. Mm, ale najpierw co? Pokażę wam paznokcie, słuchajcie. Nie będę zbliżać, bo i tak nie będzie nic widać. Na tym aparacie zrobiłam sobie Frencha. Już nie powiem, co miałam w głowie pod koniec tej roboty, jaka byłam zła na siebie, że się zdecydowałam, bo jeszcze jak lewa ręka, to lewa ręka, wiecie, ale prawa ręka to masakra. Nałożyłam pyłek na te paznokcie, bo stwierdziłam, że nie jest idealnie, więc się trochę zakryję tym pyłkiem. Ale miałam taką ochotę na jasne paznokcie i na Frencha, którego już nie miałam, matko kochana, już nie pamiętam, kiedy miałam takie paznokcie, że sobie zrobiłam. A co? No, także pokazuję wam.
Co dostałam od znajomych? Może zacznę od mojej przyjaciółki, bo zapomnę potem, jak zacznę tutaj pokazywać. Dostałam maseczkę do twarzy. I to jest firma Seven Heaven chyba. Taka bąblująca. Dostałam wino, które już było zaczęte, także Wam nie będę pokazywać. I dosta- A, jeszcze nie wzięłam. I dostałam takie duże czekoladki. Potem, słuchajcie, w niedzielę mieliśmy... W niedzielę? Tak, w niedzielę mieliśmy gości, byli nasi znajomi. I dostałam od y, córeczki jednych z tych znajomych, słuchajcie, zobaczcie, no tak mnie to rozczuliło jak nigdy. Dostałam taki mały bukiecik goździków, w ogóle goździki to są jedne z moich ulubionych kwiatów. I wyobraźcie sobie, jak przychodzi taka dwulatka do was, um, cała na różowo ubrana z takim bukiecikiem. O Jezu, po prostu było to tak przeurocze, tak mnie rozczuliła. I jeszcze się trzymają bardzo ładnie. Potem dostałam ten kubek właśnie, w którym piję kawę. Mm, kubek taki, on chyba nie jest termiczny, to jest po prostu taki kawe, taki kawek, <laughs> taki kubek na kawę czy na herbatę, jak wiecie, jak um, idzie się do samochodu, żeby mieć coś ze sobą do podróży. Co mnie rozśmieszyło, słuchajcie. U, ostrość, ostrość. Co mnie rozśmieszyło, słuchajcie, dostałam eyeliner, tak, już raz sobie pomalowałam e, brwi. Brwi, Boże. Raz sobie zrobiłam kreski tym eyelinerem już, także fajnie, bo ma precyzyjny pędzelek, taki cieniutki. I on jest z Rimmela Glam Eyes, nie miałam nigdy tego eyelinera. Bardzo fajny. I coś, co mi się mega przyda, bo ja zawsze mam problem z tym, żeby nie zapominać toreb na zakupy, to dostałam taką torbę na zakupy płócienną właśnie, właśnie made in the nineties. Prawda. No, także będę miała, obym tylko nie zapomniała jej zabierać, bo wiecie jak jest. Tak, yy, i potem co dostałam jeszcze? Dostałam świeczuszki z Yankee Candle. Pierwszy zapach to jest Warm Cashmere. Taka beżowa. O Jezu, uwielbiam ten zapach. Uwielbiam, kocham. Mam właśnie wosk yy, o tym zapachu. Już wcześniej go miałam. I bardzo go lubię. On jest taki ciepły, taki otulający. Pachnie takimi jakby... Ja się zawsze śmiałam, jak dziewczyny opisywały zapachy i mówiły, że takim ciepłym szalikiem, ciepłym swetrem. To mi się tak właśnie ten zapach kojarzy, nie wiem dlaczego. A drugi, którego nie miałam, ale koleżanka właśnie mówiła, że mówiłam, że mi się podoba, jak u niej byłam. I to jest Angel Wings. I on jest, powiem Wam, troszeczkę zbliżony do tego zapachu Warm Cashmere.
Tylko ja tu wyczułam taką jakby nutkę troszeczkę wanilii, ale też jest taki cieplutki, otulający, taką czystością pachnie, no bardzo ładny zapach. Bardzo ładny. I słuchajcie, mam nadzieję, że w ogóle o niczym nie zapomnę, bo mam tutaj ostatnią rzecz przed sobą i mam nadzieję, że pokazałam wszystko, żeby nie było wtopy, bo wiem, że dziewczyny mnie oglądają. Pozdrawiam i dziękuję, kochane, jeszcze raz. I słuchajcie, na koniec dostałam torbę na siłownię, bo chodziłam ze swoim obagiem i się denerwowałam, że te uszka mi wypadają, że jak pada deszcz, to mi kapie do tej torby. Także no bardzo, bardzo się cieszę z tego prezentu. Bardzo praktyczny przede wszystkim prezent. I odkąd dostałam tą torbę, tak już teraz oczywiście codziennie się z nią nie rozstaję. Ale pochwalę Wam się też prezentem, słuchajcie, który dostałam, a w sumie to dopiero dostanę od Kamila. I jak patrzycie na mnie, to może się domyślacie. Słuchajcie, chciałabym Wam pokazać, jak wyglądają moje włosy tak naturalnie, ogólnie jak wstanę też. No teraz były związane, ale nie robi to żadnej różnicy. Ja mam właśnie takie włosy, niestety. Czytaj. Przy głowie są bardzo kręcone, bardzo kręcone, a tutaj zazwyczaj są takie prosto nijakie. I to mnie najbardziej denerwuje, kiedy chcę mieć włosy ładnie ulizane w kitku, to tu przy głowie mam totalnego lwa. No zobaczcie, jak to wygląda, no tragedia. Albo całkiem kręcone, bo ogólnie bardzo lubię kręcone włosy, albo całkiem proste, a nie takie, ni to takie, ni to siakie. No i słuchajcie, właśnie chciałam Wam pokazać moje włosy przed metamorfozą. Nie będę tutaj całej długości pokazywać, bo to nie chodzi o ścinanie. Jeżeli wiecie, o co chodzi, to piszcie w komentarzach. Jestem bardzo ciekawa, kto zgadnie. Tak, słuchajcie. Idę na, na keratynowe prostowanie włosów. W końcu. Zawsze o tym marzyłam, zawsze chciałam poddać się temu zabiegowi, ale zawsze tak to odwlekałam jakoś, a to szkoda było kasy, a to mówiłam następnym razem, następnym razem. I w końcu, słuchajcie, Kamil zapisał mnie bez mojej wiedzy, tylko wiedział w sumie jaki salon, bo ja pisałam wcześniej, ale to było dużo wcześniej, to było z dwa miesiące wcześniej z koleżanką i wspomniałam o tym salonie. Potem się okazało, że ten salon to w ogóle jest salon, w który, w którym kiedyś Kamil się obcinał. Przez przypadek w ogóle się to okazało. Także tak. Mam nadzieję, że to już będzie ostatni raz ten baran. I em, rozmawiałam z tą panią, z tą dziewczyną, e, fryzjerką, czy mogłabym coś nagrać z salonu. Wyraziła zgodę, no ale wiecie, zobaczymy, jak to będzie, czy się uda, czy nie będzie za dużo osób, jak to będzie wyglądało, e, czy uda mi się tak na żywo coś, e, coś jej zapytać, wypytać. No zobaczymy. Tymczasem ja się tak cieszę i widzimy się zaraz.
Jestem już w domu po zabiegu keratynowego prostowania. Jak widzieliście, przedstawiłam Wam tak w pigułce mniej więcej, jak wygląda taki zabieg. Mam nadzieję, że może tym dziewczynom, które, które się zastanawiały, coś tam to zobrazowało, wyjaśniło. I słuchajcie, no tak wygl- wyglądają włosy po zabiegu. Są bardzo gładkie, błyszczące. Nie można ich teraz myć przez e, trzy doby. Nie można, słuchajcie, chodzić na siłownię, e, iść na basen, żeby ta skóra głowy się pociła, miała styczność z wilgocią, z parą, z gorącem. Dlatego no te przez te trzy dni trzeba przetrwać też bez wiązania włosów, bez za częstego czesania, dotykania. Najlepiej niech one sobie tak, wiecie, wszystko to co najlepsze siąkną i tak, po tych trzech dniach można umyć włosy i wtedy żyć już normalnie. <laughs> Musiałam wymienić baterię, bo się rozładowała i cały czas mam takie, taki odruch ym, dotykania tych włosów, a wiem właśnie, że tego nie powinno się robić. I słuchajcie, z takich podstaw to chyba tyle doty- dotyczących właśnie mm, zachowywania się po zabiegu, ale nie udało mi się w salonie nagrać um, tak z dziewczyną jakby twarzą w twarz odpowiedzi na żywo, bo wiecie, to jest jednak salon, są klientki, suszarki, też rozmowy i tak by nie było nic słychać, więc zapisałam sobie tutaj tak mniej więcej te pytania, które były dla mnie najważniejsze w podpunktach i postaram Wam się odpowiedzieć, bo nie zapisywałam sobie odpowiedzi, tylko to, co zapamiętałam, to Wam tutaj powiem. Pierwsze pytanie, jak, jaką stosować pielęgnację po keratynowym prostowaniu? I słuchajcie tak, ja kupiłam sobie w salonie szampon, bo szampon powinno się mieć specjalny. Ja akurat mam tutaj szampon yy, z Karal, tak chyba się nazywa ta marka. Jest wiele, wiele marek yy, przeznaczonych do włosów po keratynowym prostowaniu, yy, ale ta dziewczyna, u której ja robiłam, czyli Ewelina, yy, polecała mi tą markę z tego względu, że ona przerobiła już yy, trochę tych marek u siebie w salonie mm, przez chyba siedem czy osiem lat i mówiła, że ta jest jedną z lepszych, bo nie obciąża dodatkowo tych włosów. Bo dużo z tych szamponów i odżywek jest takich, wiecie, bardzo bogatych, ciężkich, a moje włosy, no jak widzicie, nie należą do grubych, więc dodatkowo je jeszcze obciążać to nie bardzo. Dlatego mam nadzieję, że ten szampon się sprawdzi. Zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że się sprawdzi.
Co do pielęgnacji jeszcze, to tak. Ewelina mówiła, że odżywki i jakieś maski można teoretycznie z umiarem stosować normalnie takie, jakie się używało. Najważniejszy jest szampon i to jest istotne. Drugie pytanie, słuchajcie, czy można używać jakichś pianek, środków do stylizacji? Można używać, ale też wiadomo z umiarem, bo też jakby no jak prostujecie włosy, to zakładam, że raczej nie będziecie często ich kręcić, a jak będziecie, no to właśnie z umiarem używać tych urządzeń typu prostownica, karbownica, lokówka. No bo te włosy jednak są teraz proste i jakby, jakby to powiedzieć, mniej podatne na stylizację, o tak. Ale takich środków do stylizacji można używać. Trzecie pytanie. Aha, to było, czy można stosować lokówkę. Czwarty punkt zaznaczyłam sobie taki jako olejowanie. Mm, można używać olejków do włosów, tylko wiadomo, że te olejki wtedy dodatkowo też um, troszeczkę obciążają włosy. No, oleje mają to do siebie, ale można spokojnie używać olejów do włosów. Piąte pytanie, czy keratyna schodzi stopniowo? Bo ja, wiecie, nie, nie byłam pewna, tak właściwie to nie wiedziałam, a nie, nie byłam pewna, czy keratyna schodzi tak stopniowo, czy ona po prostu z dnia na dzień któregoś dnia po prostu zejdzie totalnie. Schodzi ona stopniowo, spłukuje się. Wiadomo, im częściej myjecie głowę, włosy, im częściej chodzicie na basen, tym szybciej będzie się spłukiwała. Wiadomo, że tutaj to też bardzo dużo zależy od włosów, nie tylko od tego, jak często je myjecie. Mam nadzieję, że się będzie u mnie trzymała długo. Standardowy czas to jest tak do pół roku i mam nadzieję, daj Boże, żeby tyle się trzymała. Szósty podpunkt. Jakie czynniki przyspieszają jej schodzenie? No to właśnie Wam powiedziałam, że jest częste mycie głowy, czy chodzenie na basen. To takie główne, myślę, czynniki. I to chyba tyle, co miałam z takich głównych tutaj podpunktów. Jeżeli macie jakieś pytania, to możecie zadawać je w komentarzach, a jeżeli zbierze się kilka tych pytań, to mogę napisać do Eweliny i się dopytać i w jakimś vlogu Wam innym powiem, zdam Wam relację. Mam nadzieję, że ten vlog Wam się podobał. Dajcie znać, czy Wy jesteście fankami prostych włosów, kręconych włosów, może któraś z Was miała keratynowe prostowanie. Też możecie mi napisać, jakie szampony polecacie, albo odżywki, maski. Ja z chęcią wszystko przeczytam. Zostawię Wam namiary oczywiście w opisie na salon, gdzie pracuje Ewelina. Pracuje tam też Agata, bardzo przemiłe dziewczyny. No i tak, kochani, to by było na tyle w tym vlogu. Ściskam Was mocno. Do zobaczenia w następnym. Pa!